Z tematem podejmowania wyborów i podejmowania decyzji i zabierania się w ogóle za to, kluczowe i fundamentalne jest pytanie i odpowiedź na pytanie de facto, kim jestem? Kim ja jestem? I jak mogę to, co ja mogę o sobie powiedzieć? I, i skąd szukać odpowiedzi na to pytanie? I teraz o tyle istotne w temacie podejmowania decyzji jest odpowiedź na to pytanie, kim jestem, że kiedy wiem, kim jestem, albo mniej więcej wiem, kim jestem, no to wszystkie, albo większość moich decyzji będzie oparta na tym, powiedzmy, fundamencie tego, kim jestem, że ja wiem, kim ja jestem, że to jest na tyle we mnie stałe i pewne, że de facto w moich decyzjach będzie to widać. Nie? Że ja nawet nie będę musiał ludziom mówić, kim jestem, ale w moich decyzjach to będzie w jakiś sposób widoczne. I to, co jest istotne w pytaniu, kim jestem i w odpowiedzi na to pytanie, to to, że odpowiedź na nie jest wewnątrz mnie, a nie na zewnątrz. To znaczy, że odpowiedź na pytanie, kim jestem, nie jest w tym, co robię, jak się zachowuję, jak się ubieram, yy, jaki zawód podejmuję, jakim jestem człowiekiem, w sensie na zewnątrz, ale wewnątrz mnie. Odpowiedź na pytanie, kim jestem, jest wewnątrz mnie, a to, co jest na zewnątrz, jest de facto potwierdzeniem tego, nie? Jakby jest oparte na tym, że ja wewnątrz siebie wiem, kim jestem. A zatem, żeby znaleźć odpowiedź na pytanie, kim jestem, nie wchodzę na zewnątrz, nie szukam tej odpowiedzi na zewnątrz, tak? W zaangażowaniach, w studiach, w pracy, w relacjach i tak dalej, i tak dalej. Ale żeby znaleźć taką satysfakcjonującą odpowiedź na pytanie, kim jestem, która jest dynamiczna, mam wrażenie, ale jednak jakoś mnie osadza w rzeczywistości, wchodzę wewnątrz siebie i szukam wewnątrz siebie. I żeby dobrze ustawić sobie ten parametr właśnie poszukiwania, ten, powiedzielibyśmy ten kompas tego, jak szukać odpowiedzi na pytanie, kim jestem, będąc w kontekście rekolekcji ignacjańskich, w ogóle duchowości ignacjańskiej, musimy zacząć od tego, że Bóg, który stworzył mnie, a zatem jest u początku tego, kim jestem, jest sprawcą wszelkiego dobra. W sensie, że każde dobro, którego doświadczam w swoim życiu, ma źródło w Bogu. Innymi słowy, żeby doświadczyć Boga, zbliżam się i muszę się zbliżyć do doświadczenia dobra. I teraz to jest o tyle istotne, ponieważ odpowiedź na pytanie, kim jestem, jest doświadczeniem dobra, jest doświadczeniem Boga. Im bardziej zbliżam się do Boga, tym bardziej odkrywam to, kim jestem. Im bardziej zbliżam się do pyta- odpowiedzi na pytanie, kim jestem, tym bardziej zbliżam się do Boga. I to jest niesamowite doświadczenie, że poprzez właśnie zbliżanie się do Boga, poznawanie Go, odkrywanie, to wielu mistrzów duchowości mówi, poznaję i odkrywam to, kim jestem. Nie na zasadzie, że jestem właśnie takim niewolnikiem Boga, tak, żeby teraz tutaj <clears throat> dostać odpowiedź na to, kim jestem, to muszę przyjść do Pana Boga i On mi wtedy w którymś momencie powie, ale zawsze będę jakoś uzależniony od Niego. Właśnie nie. Ze względu na to, że Bóg jest u początku mnie, tak, stworzył mnie, zna mnie, To On daje mi tą pełną odpowiedź na pytanie, kim jestem, i ta odpowiedź wynika z mojego wnętrza i ta odpowiedź de facto daje mi wolność. Prowadzi do wolności, do doświadczenia wolności. Skąd o tym wiemy, możecie zapytać. Otóż wiemy o tym z Pisma Świętego. Who may expect that? Bardzo piękny fragment z Księgi Rodzaju, początku. Pozwólcie, że przeczytam. Po czym Bóg im błogosławił, mówiąc do nich: bądźcie płodni i rozmnażajcie się, abyście zaludnili ziemię i uczynili ją sobie poddaną. Abyście panowali nad rybami morskimi, nad ptactwem powietrznym i nad wszystkimi zwierzętami pełzającymi po ziemi. I rzekł Bóg: oto wam daję wszelką roślinę przynoszącą ziarno po całej ziemi i wszelkie drzewo, którego owoc ma w sobie nasienie, dla was będą one pokarmem. A dla wszelkiego zwierzęcia polnego i dla wszelkiego ptactwa w powietrzu i dla wszystkiego, co się porusza po ziemi i ma w sobie pierwiastek życia, będzie pokarmem wszelka trawa zielona. I stało się tak. A Bóg widział, że wszystko, co uczynił, było bardzo dobre. I tak upłynął wieczór i poranek, dzień szósty. Znamy ten opis pewnie bardzo dobrze. Mam nadzieję, że wiecie, że to jest opis, że to jest jakaś pewna historia, próba przekazania tego początku świata, ale tak de facto pewnych relacji zależności. I te trzy takie właśnie zależności, trzy te elementy tej historii chciałem wam podkreślić. Pierwsze, zobaczcie, że Bóg stwarza człowieka na swój obraz i podobieństwo i mówi do niego: bądźcie płodni i rozmnażajcie się. Czyli u podstaw tego stworzenia człowieka, możemy powiedzieć u podstaw tego, kim jestem, jest wezwanie Boga do tego, żeby to życie, które mi dał, dawać dalej. I możemy to rozumieć oczywiście w sposób czysto fizjologiczny, naturalistyczny, naturalistyczny chyba nie. Naturalny, może tak powiedzmy, naturalizm to jednak coś innego. Tak, że po prostu chodzi o to, żebyśmy przekazywali to życie dalej, a zatem rodzice, dzieci, rodzice, dzieci, koło takie. Ale zobaczmy właśnie, że możemy w tę historię spojrzeć głębiej, że, że Bóg u początku tego, kim jestem, mówi mi, dawaj to życie dalej. Więc kiedy szukam odpowiedzi na pytanie, kim jestem, to to jest jeden z tropów, które mogę podjąć, żeby znaleźć tą odpowiedź. W jaki sposób daję życie dalej? W sensie, w jakiś sposób, robiąc coś, będąc w jakich przestrzeniach, czuję, że ja, to kim jestem, wnosi życie. Wnosi, no nie umiem znaleźć lepszego słowa niż życie. <laughs> Bo to nie jest ani radość, ani spełnienie, ani entuzjazm, bo to jest życie, to jest coś znacznie więcej, nie? Że ja jestem, moje zaangażowanie, moje bycie, moja praca, sposób mojego bycia sprawia, że w miejscu, w relacji jest więcej życia, więcej tej pełni życia. No i to jest jakiś jeden trop. Trop tego, co u początku tego, kim jestem, stworzenia Bóg daje jako właśnie takie wezwanie, nie? Żeby, żeby to życie dawać dalej.
Drugim tropem, który możemy podjąć, jest zdanie: oto wam daję wszelką roślinę przynoszącą ziarno po całej ziemi. To nie jest... <laughs> Kiedyś słyszałem taką fajną debatę na temat tego, że to jest argument za wegetarianizmem, weganizmem, więc nie będę w to wchodził. Niemniej jednak zobaczcie, że w tym zamyśle Bożym, w tym początku tego, kim jestem i stworzenia człowieka, jest ten element pracy i czerpania owoców tej pracy. Jest ten element, że Bóg mówi, że daje nam pod opiekę całą ziemię, abyśmy panowali nad rybami morskimi, ptactwem powietrznym i wszystkimi zwierzętami pełzającymi. W tym, w komentarzach do tego opisu stworzenia świata mówi się, że człowiek jest jak ogrodnik, tak? Że ten opis to nie jest to, że mamy panować na zasadzie właśnie, oczywiście takiej w zasadzie skośnej, tak? Że jesteśmy ponad stworzeniem, ale właśnie, żeby się nim opiekować. No i jest ta dynamika, że jest coś, czym się opiekuję i to przynosi jakiś owoc. Dosłownie owoc. Że Bóg daje mi tą ziemię, daje mi pewną przestrzeń, żebym zaopiekował się tym, żeby to przynosiło jakiś owoc. I żebym ja z tego owocu mógł czerpać. I to jest drugi trop, który możemy podjąć, szukając odpowiedzi na pytanie, kim jestem. W jakiej przestrzeni mojej pracy i zaangażowania, i nie chodzi tylko o pracę dosłownie, ale w ogóle, w jakiej przestrzeni mojego życia ja widzę, że coś przynosi owoc, nie chcę powiedzieć efekt, bo to nie do końca jest to samo, i ja z tego korzystam, czerpię. Oprócz tego oczywiście, że naturalnie inni też z tego czerpią, ale że ja z tego czerpię. Pewnie macie takie sytuacje, w których zrobiliście coś, zrobiliście kawał dobrej roboty, albo po prostu kawał roboty dla kogoś, ale później w was to brzmiało takim właśnie satysfakcją, jakimś spełnieniem. I ten moment w amerykańskim filmie, kiedy człowiek po całym dniu z pracy spełniony wraca, siada zwycięzcą będąc i cieszy się swoim sukcesem, chociaż tak naprawdę zrobi taką pracę, jaką robi codziennie, nie? Gdzie w moim życiu są takie momenty, że ta praca, ten, ten trud, który wkładam w moim życie, w moje życie, sprawia, że ja de facto czuję się spełniony, a zatem sam korzystam z efektów swojej pracy, którą wykonuję dla kogoś innego. I to jest ciekawe, że <laughs> nie zawsze praca, którą wykonujemy, dosłownie praca, ale też nie tylko, nie zawsze zaangażowania, które wykonujemy, no, działają w taki sposób, że ja sam czerpię, sam korzystam z efektów swojej pracy. I w drugą stronę często są takie zawody, prace, zaangażowania, które robię stricte dla kogoś, to pewnie dobrze wiecie, nie? Wolontariaty, prace społeczne, prace z ludźmi, gdzie robię coś stricte dla kogoś, ale finalnie ja sam na tym korzystam. No i trzeci trop, który możemy podjąć, a Bóg widział, że wszystko, co uczynił, było bardzo dobre.
Na początku tego, kim jestem, w zamyśle Bożym, w tym, w tym początku mojego istnienia jest dobro, w innym tłumaczeniu piękno, które jest czymś więcej niż tylko estetycznym przeżyciem. Mogliśmy teraz wejść w filozofię dobra i piękna według Tomasza z Akwinu, ale tego nie zrobimy. Niemniej jednak jest coś takiego we mnie, że kiedy dochodzę do odpowiedzi na pytanie, kim jestem, to doświadczam dobra i piękna. I to jest autentyczne przeżycie. To nie jest coś, co właśnie mogę jakoś tak sobie stwierdzić, że to jakby dobro, jakby piękno. Nie. Kiedy wchodzę w głąb siebie, dochodzę do odpowiedzi na to pytanie, to doświadczam dobra i piękna. Doświadczam tego, że to kim, odpowiedź na to pytanie sprawia, że mam więcej miłości wobec siebie, więcej takiego poczucia, to co w tym psalmie, zawsze mnie ten psalm zastanawiał, nie pamiętam już teraz który. Czym jest człowiek, że go tak cudownie stworzył? Bardzo dziękuję. Chyba, chyba, że to ósmy. Ten i później jest jeszcze w innym miejscu, a w innym miejscu jest napisane, zawsze lubię te fragmenty, w innym miejscu jest napisane, znaczy, że ktoś nie pamiętał gdzie. W innym miejscu jest napisane, że uczyniłeś nas niewiele mniejszym od aniołów. Nie, że ten autor musiał w jakiś sposób czuć się taki, no właśnie, jak się musiał czuć, że pisał takie rzeczy. A może właśnie odkrył to, kim jest i zobaczył, że to jest dobre i piękne. Więc wszystkie takie momenty w moim życiu, kiedy doświadczam dobra i piękna, nie jako estetycznego przeżycia, nie jako takiego elementu zachwytu, ale czegoś głębszego, czegoś, co no, zostawia taki posmak dłuższy, o tym będziemy za chwilę mówić, jest tropem, jest wskazówką, że jestem na drodze do dotknięcia tego, kim jestem, skąd pochodzę i dokąd zmierzam. No i to jest istotne właśnie dlatego, że przy temacie podejmowania decyzji, wyborów, znajomość tego, kim jestem, znajomość tego, co daje mi życie, gdzie to życie mogę dawać, gdzie ja korzystam sam z tej pracy i gdzie doświadczam tego dobra i piękna, prowadzi mnie do takiego stabilnego centrum, z którego później wszystkie moje decyzje wynikają. No i to prowadzi nas do takiego bardzo ważnego tematu pragnień. Ponieważ kiedy widzimy początek stworzenia, początek tego, kim jestem, Bóg tam osadza we mnie właśnie te pragnienia, które, wracając do tekstu, w tych trzech różnych płaszczyznach się realizują. Dlatego, kiedy myślimy o temacie podejmowania decyzji, czy to decyzji życiowych, dużych, czy pojedynczych decyzji, które na co dzień w jakiś sposób realizuję, no to temat pragnień jest tematem, to nawet jeden z ojców dzisiaj nam powiedział, mówimy mu, że mam warsztat o podejmowaniu decyzji i ja mówię, wiecie, co jest najważniejsze w tym temacie? I tak szukamy, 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 a on mówi, pragnienia są najważniejsze. No i poszedł. Jeść śniadanie dalej, tak. I tyle, <laughs> tyle mieliśmy rozmowy. Ale rzeczywiście no, nie sposób się nie zgodzić.
Ponieważ pragnienia, te, które w sobie noszę, są właśnie wyrazem tych trzech elementów z opisu stworzenia świata. Są wyrazem tego, że Bóg mnie pcha, żebym dawał to życie dalej, że kiedy wchodzę na tą drogę, to oprócz tego, że ja daję to życie, to ja sam z tego korzystam, sam na tym czerpię i że doświadczam dobra i piękna. I pragnienie to nie jest to, co chcę lub nie chcę, pragnienia to pewnie też wiecie. Pragnienia to nie jest mój plan na życie, ponieważ plan na życie może się nie zrealizować, a pragnienia nadal we mnie są. Pragnienia są czymś właśnie znacznie głębszym, co trochę dotykaliśmy w tych historiach, które pisaliście. Pragnienia to jest taka przestrzeń we mnie, która właśnie sprawia, że ja mam więcej życia w sobie, więcej wolności, doświadczenia dobra i piękna. No i to jest przestrzeń, w której szukam i rozeznaję to, do czego Pan Bóg mnie zaprasza. I to jest przestrzeń, która nie dzieje się na zewnątrz mnie, tylko dzieje się wewnątrz mnie. Dlatego w duchowości ignacjańskiej świadomość swoich pragnień, nie planów, nie marzeń, nie celów życiowych, ale pragnień, które zawierają tamte trzy elementy, o których wspomniałem, jest kluczowa. Ponieważ Ignacy prowadzi do tego, że dotykając tych swoich pragnień, dotykam głębi siebie, a zatem idąc za katechizmem Kościoła katolickiego, kiedy dotykam czegoś, co jest wewnątrz mnie, w moim sercu, dotykam przestrzeni spotkania z Bogiem, który te pragnienia we mnie złożył. Właśnie po to, cofając jeszcze slajd, żeby te trzy cele w moim życiu się realizowały. Bo Bóg tego chce, żeby te trzy przestrzenie w moim życiu się realizowały. Dlatego właśnie na samym, samym początku te trzy przestrzenie osadza we mnie. No i teraz w moich pragnieniach odnajduję te trzy przestrzenie. I teraz o tyle, dlatego to jest istotne, że pragnienie nie jest planem, ani nie jest marzeniem, ani nie jest jakimś stanem życia, ponieważ zobaczcie, że właśnie plan na życie może się nie zrealizować. Ja pamiętam, jak kończyłem studia, z biologii przypomnę, biologii stosowanej, żeby jeszcze bardziej utrudnić sobie znalezienie pracy, z biologii zwierząt, żeby już w ogóle nie mieć szansy na pracę w zawodzie. I nas kończyło te studia z pięćdziesiąt osób chyba. No i wszyscy, <laughs> pamiętam piąty rok studiów, to był taki rok paniki, bo wszyscy po prostu nagle mieli, <laughs> nagle sobie uświadomili, co studiują <laughs> i że później muszą znaleźć pracę. No i był taki moment, że dawali nam programy stażowe i rzeczywiście na rok można było się zapisać na staż do jakiejś firmy. <laughs> To było piękne, bo przez pierwszy semestr wszyscy szukali firm, które by chciały przyjąć stażystę w działce naszej takiej biologicznej, tak? Czyli gdzieś w lasach państwowych, w laboratorium jakimś badawczym, w weterynarii i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W drugim <laughs> semestrze jakby nagle jakoś tak się stało, że większość z nas zaczęła szukać stażu gdziekolwiek. <laughs> Ktoś tam skończył w transporcie, <laughs> ktoś tam w ogóle w jakiejś kosmetyce, kosmetologii, ktoś tam w ogóle w handlu, <laughs> byle tylko ten staż zrealizować i kasę z tego zebrać. No i ja pamiętam, jak kończyłem te studia, byłem wtedy wierzącym, gorliwym człowiekiem, mam nadzieję nadal takim jestem, ale wtedy byłem taki bardzo gorliwy, takim przekonaniem, że Bóg to wszystko za chwilę tutaj ogarnie, za chwilę na pewno przyjdzie jakaś super oferta. No i rzeczywiście przyszła super oferta z Herbapolu który ma siedzibę w Poznaniu, no i potrzebowali właśnie biologa na stanowisko tam analizy surowcu, surowca zielarskiego, więc po prostu wchodzę ja, <laughs> gotowy, cały na biało, robię C V, pani w dziekanacie mówi po prostu, że C V złociste, no, ach, no nic, tylko zatrudniać, no i nie zatrudnili. Jak to się stało, nie wiem. <laughs> Ale pamiętam, że miałem sobie takie poczucie, kurka, no to, to wszystko się z puzzle się składały. Byłem ja pod koniec studiów, był staż płatny przez uczelnię, była oferta pracy dla studenta biologii, po prostu ja i moja wiara i gorliwość, wszystkie puzzle się składały, no i, i zabrakło po prostu obrazka na końcu całości, po prostu takie nie, nie, puzzle bez obrazu, złożyłem i żaden obraz nie wyszedł. No i we mnie rodzi się wtedy, zrodziło się wtedy pytanie, no i skończyłem w transporcie później <laughs> też, co było niesamowite oczywiście. Ale zrodziło się we mnie pytanie, no to jak? Nie? No Panie Boże, no tyle współpracy, tyle wszystkiego. No i wtedy właśnie zacząłem szukać, nie? Zacząłem i dostrzegłem, doszedłem do takiego momentu w swoim życiu, że zobaczyłem, że to, że jakiś plan się nie zrealizował, a kilka później innych takich planów w moim życiu, życiu się nie zrealizowało, to nie znaczy, że pragnienia są niedostępne, że pragnienia, które w sobie noszę, są nie do zrealizowania. Ponieważ pragnienia są czymś głębszym, czymś bardziej żywotnym niż plan na moje życie. I dlatego będziemy chcieli w tej części warsztatów dotrzeć do naszych pragnień, która się coraz szybciej kończy, ta część warsztatów. Więc troszkę teraz o pragnieniach, o szukaniu tych pragnień, o docieraniu do czegoś, co jest rzeczywiście pragnieniem, a nie tylko jakimś tam celem, marzeniem albo jakąś tam wizją swojego życia. Trochę się teraz zajmiemy. I za przykład posłuży nam święty ojciec Ignacy, który prawdopodobnie jest na tym zdjęciu. Yy, Czy znacie historię Ignacego? Plus minus? Kto zna historię Ignacego, jakby chciał wznieść dłoń? Parę osób. Super. Bardzo się cieszę, bo mam o czym teraz opowiadać. Yy, Otóż święty Ignacy żył na przełomie czternastego, piętnastego i szesnastego wieku. Był rycerzem walczącym, był, pochodzi z kraju Basków, więc gorliwego, cholerycznego, płomiennego kraju, narodu, byśmy powiedzieli. I, i jako rycerz no, miał taką właśnie etos rycerski, dumy, właśnie walczenia do końca i tak dalej, i tak dalej. No i przyszedł taki moment, jako butny, gorliwy rycerz, bronił twierdzy w Pampelunie, chyba walczyli wtedy z Francuzami, już przegrywali, ale Ignacy właśnie jako rycerz, gorliwy, nie pozwalał, że, znaczy nie przyjmował takiej opcji, że mogą poddać się, tak, i oddać twierdzę. No więc walczyli do końca, aż w końcu kula armatnia rozwaliła mu nogę. No i wtedy trzeba było oddać twierdzę. <laughs> Okazało się, że jednak można. Jak to się stało? No i Ignacy tam różne perypetie leczenia tego kolana, tej roztrzaskanej nogi były, bo najpierw mu się nie podobało, kazał ją operować jeszcze raz, później tam coś znowu nie pasowało, kazał uciąć kość kawałek, bo źle to wyglądało i tak dalej, i tak dalej. Finalnie dzięki swojej gorliwości sprawił, sprawił, że to leczenie się przedłużyło. No i Ignacy wtedy leżał w swoim domu w Loyoli, na rekonwalescencji tej oto tutaj kończyny.
Za dużo nie miał do roboty, lektur też za dużo nie było, więc zaczął czytać żywoty świętych i o naśladowaniu Chrystusa, czy jakąś tam inną pobożną lekturę. I Ignacy doświadcza takich dwóch stanów. Pierwszy stan jest taki, że kiedy siedzi sobie w swoim łóżku na rekonwalescencji i fantazjuje, rozmyśla, jak on to mówi, chociaż można właśnie powiedzieć, fantazjuje o byciu rycerzem, o walkach, o bitwach, o sukcesach rycerskich, o podbijaniu kobiecych serc, o właśnie tej jedynej księżnej w ogóle. Widzi, że to napełnia go jakimś takim fascynacją, smakiem, jakimś podekscytowaniem. Po czym kiedy przestaje rozmyślać o tym, to zostaje w nim pustka. Tak jakby wyczerpał sobie ładunek emocjonalny, tak? Naładował balona, nadmuchał, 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 po czym skończył rozważać, rozmyślać, fantazjować o tym byciu rycerzem. Powietrze zeszło i taki balon flak, jak taki nadmuchany balon, który właśnie za, za długo ma powietrze w sobie i się spuści powietrze, no to on jest taki później rozciągnięty. No i Ignacy widzi, że kiedy rozmyśla o tym właśnie, jak to piękne wyprawy rycerskie by miał i kończy to rozmyślanie, to zostaje w nim taka, taki właśnie, taka dziura. Zmęczenie, wyczerpanie, brak. Natomiast kiedy Ignacy rozmyśla o tym, czytając żywot świętego Franciszka z Asyżu i świętego Dominika, i później rozmyśla sobie o tym, jakby to było, jakby było, jakby był jak święty Dominik, albo jak święty Franciszek i w ogóle byłby lepszy od nich, nie? I by takie rzeczy zrobił dla Jezusa, i takie rzeczy, i takie rzeczy. I jakby wchodzi w to i angażuje się, to widzi, że oprócz tego, że rodzi się w nim właśnie taka ekscytacja, fascynacja, chęć, gorliwość, to kiedy przestaje o tym rozmyślać, to ta fascynacja, chęć, jakiś taki stan takiego właśnie życia, byśmy powiedzieli, w nim zostaje. I chociaż on już o tym nie rozmyśla, to wewnątrz nie czuje się właśnie zmęczony, taki przerobiony, tylko właśnie czuje lekkość, czuje w sobie taką gotowość, gorliwość. No i Ignacy zauważa, i to jest takie pierwsze jego w ogóle doświadczenie, że coś, jest, coś na niego oddziałuje inaczej, że, że właśnie różne stany w nim się rodzą, kiedy odkrywa, że fantazjując, tudzież rozmyślając o rycerskich wyprawach, czuje ekscytację i chęć, ale później zostaje w nim taka dziura, pustka. A kiedy rozmyśla o byciu jak święty Franciszek, święty Dominik, czy robieniu czegoś dla Chrystusa, to rodzi się w nim życie, fascynacja i to w nim zostaje, chociaż już on nie rozmyśla, nie? I rodzi w nim wolność, życie. No więc teraz wracamy do waszych historii, idealnych historii waszego życia. I zachęcam, żebyście sobie je przeczytali jeszcze raz i zobaczyli, spróbowali sobie teraz zwizualizować, że ta rzecz, tę historię albo jakiś element tej historii się dzieje.
Spróbujcie sobie wyobrazić, jakby to było, gdyby ta historia się zrealizowała. Albo może tylko jeden element tej historii. I zobaczcie, spróbujcie to naprawdę, wejdźcie w to <laughs> całą waszą wyobraźnią. Zaraz włączymy jakieś tutaj lekkie pianinko, żebyście mieli klimat do zbudowania domku w lesie. I zobaczcie sobie najpierw, co w was się rodzi na tym właśnie płaszczyźnie przeżycia, kiedy jesteście w tej historii po prostu i widzicie to, jak, jak robicie to, co robicie. A później, jak poproszę was, to wyjdziemy z tego wyobrażenia, muzyczka zostanie i będę was prosił, żebyście zobaczyli, jak w was to gaśnie. Czy właśnie rodzi w was takie poczucie, że musieliście się przemęczyć i, i to rzeczywiście was wymęcza, czy może zostaje to w takim pozytywnym wy-, wybrzmieniu takiego... Ja gram na gitarze, więc lubię ten moment, jak się zagra ostatni dźwięk i już się nie gra, ale ta struna jeszcze brzmi. I to tak fajnie się tak roznosi. Więc spróbujcie teraz. Włączam. Czy, ci, czy instrukcja jest jasna w miarę? Jeszcze raz? Mniej więcej będzie to trwało pięć minut. Kończymy za dwadzieścia osiem minut. W sensie przerwa będzie za dwadzieścia osiem minut, więc jeszcze na te dwadzieścia osiem minut was zachęcę do, do gorliwości i zaangażowania. A teraz wejdźcie sobie, wyobraźcie sobie jakiś element tej sceny, spróbujcie wejść, zaangażować swoje zmysły, wyobraźnię właśnie w to, że, że to się dzieje. No i oczywiście to nie jest tak, że to jest sposób rozeznawania, <laughs> który dorośli ludzie powinni robić. Czyli sobie wyobrażam, jak to jest, jak mi jest fajnie, to w to idę. <laughs> Ale jest to taka fajna, fajne ćwiczenie, żeby zobaczyć w ogóle sama wizja tego, że wizja tego zrealizowania lub niezrealizowania, tudzież wejścia na jakąś drogę lub nie, właśnie rezonuje we mnie na różny sposób. I to rezonowanie, tak jak mówię, nie jest tutaj końcowym efektem rozeznawania, tudzież podejmowania jakiejś decyzji, ale jest jakimś znakiem o tym, że w moim wnętrzu ta treść jakoś pracuje. No i Ignacy w tym swoim doświadczeniu, oczywiście zanim został księdzem, w ogóle zanim założył zakon, zanim podjął decyzję o pójściu za Jezusem, minęło jeszcze wiele, wiele innych, czasem traumatycznych doświadczeń. Aczkolwiek, tak jak mówiłem, jest to dla niego pierwszy taki moment, kiedy rozpoznaje, że różne myśli, jak on to nazywa też później, różne duchy, oddziałują w nim na różny sposób. No i Ignacy odkrywa wtedy wewnętrzny proces, który się w nim dzieje, który będzie nazywał później procesem duchowym, w którym odkrywamy poruszenia duchowe.